Mit o Syzyfie. Syzyf był sprytnym i przebiegłym władcą Koryntu. Był ulubieńcem bogów, dlatego często przebywał na Olimpie w ich towarzystwie i uczestniczył w wykwintnych ucztach, gdzie wraz z gospodarzami zażywał nektar i ambrozję, które pozwalały mu zachować wieczną młodość. Wizyty na Olimpie były przyjemnym czasem, ale również wiązały się z nowymi historiami Syzyfa, które opowiadał, wracając na ziemię. Władca Koryntu bowiem nie potrafił zachować sekretnych szczegółów życia bogów, dlatego często je rozpowiadał. Początkowo Zeus starał się przymykać oko na zachowanie Syzyfa, gdyż ten cieszył się dużą sympatią bogów. Jednak w momencie, gdy plotkarz wyłonił jego bardzo ważny sekret, rozgniewał się i wysłał po niego Thanatosa, bożka śmierci. Sprytny Syzyf, wiedząc, że czeka go kara i chcąc jej uniknąć, obmyślił plan i uwięził bożka, kontynuując dalej swoją egzystencję. Spisek mężczyzny szybko jednak wyszedł na jaw, gdyż Hades, który był bogiem świata podziemnego, zaczął skarżyć się na brak zmarłych, co wywołało jeszcze większy gniew Zeusa, który wysłał Aresa, by ten uwolnił Thanatosa i wymierzył Syzyfowi ostateczną karę. Władca Koryntu, wiedząc, że zostanie ukarany śmiercią, uknuł kolejny spisek, w który wciągnął swoją żonę i zakazał jej grzebania swojego ciała, gdyż niepochowana dusza nie jest w stanie zaznać spokoju i błąka się po ziemi. Tak właśnie stało się z niepogrzebaną duszą Syzyfa, która nieustannie narzekała na wyrodną żonę. Widząc ogromne cierpienie i żal mężczyzny, Ares ulitował się nad nim i pozwolił wrócić na 3 dni na ziemię, by ukarać niegodziwą żonę. Mężczyzna, jak szybko wrócił na ziemię, tak szybko się ukrył i zaczął prowadzić ciche życie na uboczu, sprawiając, że wszyscy bogowie o nim zapomnieli. O uciekinierze bogowie przypomnieli sobie dopiero po kilku latach i w odpowiedzi na znieważenie i przekroczenie ludzkich granic skazali Syzyfa na wieczne cierpienie, gdyż karą plotkarza było to, że musiał nieustannie toczyć ogromny głaz na szczyt góry. Jednakże, gdy tylko zbliżał się do celu, kamień zawsze zsuwał się z powrotem na dół, zmuszając go do rozpoczęcia swojej uciążliwej pracy od nowa. A ta sytuacja powtarzała się bez końca.